Scena filmów Minecraft może ponownie ewoluować, ale nie tak. To jest zaprzeczenie ewolucji. Właśnie powstało nowe narzędzie, które pozwala tworzyć jeszcze lepszy content z Minecraft, a my jako widzowie będziemy mogli doświadczać jeszcze większych emocji. Na przykład ujęcia tego typu. Moderzy naszej gry podnoszą coraz wyżej poziom, zobaczmy, gdzie są limity i jak rozwijają się możliwości Minecraft contentu. Filmy Minecraft ciągle ewoluują. Pierwsze z nich tworzone paręnaście lat temu już potrafiły wprowadzić nas w filmowy klimat. Używano wtedy głównie widoku z pierwszej osoby albo po prostu nagrywano z innego kąta. Nie było to jednak wygodne dla twórców. Następnie więc pojawiła się rewolucja, czyli kamera mody. Pozwalały one wykorzystywać nagrania, jakie nie były dotąd możliwe. Ruch kamery był płynny i bardzo ułatwiało to nagrania. Przykładem jest kamera Studio Mod. Jest to bardzo imponujące, bo mówimy o wersji tak starej jak jeden kropka pięć kropka dwa. Z użyciem tego moda filmy Minecraft mogły wystrzelić w górę ze swoim poziomem. Wadą jednak było to, że kamera nie była oderwana od gracza, a ten musiał fizycznie latać po mapie. Utrudniało to czasem nagrywki. Za jakiś czas poprzeczkę podniósł C M D Cam Mod. Jak pisze sam twórca, używałem moda Camera Studio Mod przez długi czas, ale parę rzeczy mi tam brakowało. Dlatego zdecydowałem się stworzyć swój mod do użytku własnego. Dzięki temu narzędziu twórcy mogli oderwać kamerę od gracza i tworzyć filmy z jeszcze mniejszymi ograniczeniami. W podobnym czasie zaczął rozpędzać się Replay Mod. Jego update'y sukcesywnie podbijały serca graczy. Różnił się on od poprzednich narzędzi tym, że nie działał w czasie rzeczywistym. Pozwalał na nakręcenie gameplayu, a po skończonym nagraniu mogliśmy je odtworzyć i dowolnie poruszać się w świecie nagrania, dobierając odpowiednie kadry i najazdy kamery. Tworzenie filmów Minecraft zmieniło się na zawsze. Z czasem jednak wydaje mi się, że mody te były trochę zapomniane, a większość filmów była tworzona jako gameplay z pierwszej osoby. Jednak wraz z nową generacją twórców Minecraft, gdzie montaż gra bardzo dużą rolę, mody te wróciły i zaczęły być wykorzystywane w genialny sposób. Przyjemność z oglądania tak dopracowanych materiałów jest naprawdę duża. Nic dziwnego, że tylu twórców korzysta z takich rozwiązań. Na większości ich materiałów widzicie właśnie replay mod. I co można zrobić lepszego niż replay mod? Jak jeszcze bardziej podnieść poprzeczkę? Porozmawiamy dziś o modzie Flashback. Twórcy Flashbacka kiedyś już wykazali się swoim skillem i zbudowali narzędzie o nazwie Axiom. To idealnie pokazuje ich możliwości programistyczne, bo to dosłownie wygląda jak realny program graficzny wbudowany w Minecraft. Wydaje mi się, że to rozwiązanie jest znacznie lepsze niż obecnie istniejące mody czy programy do budowania map. Na buildingu się nie znam, ale możecie dać znać w komentarzach. Chyba że jeszcze nie znacie Axiom, to polecam sprawdzić. Rozwali wam czachę. Wygląda to jak World Edit na konkretnych sterydach. Funkcji jest multum, ale to nie film o Axiom, więc wróćmy do kamer. Więc tak, twórcy Flashbacka dosłownie wbudowali nam do Minecrafta edytor wideo. I przy okazji edytor gry. Wystarczy, że odpalimy w grze nagrywanie, po skończonym gameplayu zakończymy je, a teraz wybrać możemy je do edycji w tym miejscu.
Jeśli kiedyś montowaliście jakiś film, to już możecie skojarzyć działanie tej osi czasu. W Minecraft działa to troszkę inaczej, bo dochodzi nam do montażu dynamiczny czas gry. Ale to nic strasznego, po prostu przewijamy swoje nagranie i w każdym wybranym momencie możemy poruszać się też w grze, by obrać perspektywę, jaka nas interesuje. Dla osób używających kamera modów to nie jest jeszcze aż taka nowość. Dlaczego więc wspomniałem, że jest to lepsze od replay moda? No właśnie. Obiecuję, że te opcje Was zachwycą, a żeby docenić ich potencjał, zaraz oglądniemy najlepsze klipy graczy z ich użyciem. Ale spokojnie, wszystko po kolei. Podstawowy ruch kamery jest banalny do wykonania i cholernie płynny. Wystarczy, że wybierzemy dodanie kamery na osi i poruszając się czasem będziemy się ustawiać w odpowiednim miejscu, dodając kolejne punkty kamery. Możemy jeszcze wybrać płynność kamery, co jest nowym fajnym dodatkiem. I co jest mega wygodne, żeby wyeksportować tylko ten fragment, klikam na klawiaturze I, w tym miejscu O. Teraz odpala mi się jeszcze panel shaderów, nie zwracam na niego uwagi. I teraz ten niebieski fragment jest gotowy do eksportu. A teraz pora na coś mocnego. Ten klip został stworzony w stu procentach w flashback mod. Dzięki odpowiednim ruchom kamery wchodzimy dosłownie w ten świat. Możemy poczuć się jak główna postać odczuwającej perspektywę i emocje. Takich efektów w tym modzie możemy ustawić dość sporo. Na tym filmie wystarczy dwa, czyli shaking i roll. Jeżeli ustawiliśmy kamerę i w jakimś miejscu chcemy dodać shake, wystarczy, że dodamy punkt czasu z wybraną częstotliwością trzęsienia i mocą trzęsienia. Teraz drugi punkt czasu z wartością wolniejszą. Uzyskujemy bardzo płynne przejście z mocnego shake'u na wyzerowany. Jeśli chcemy, by shake miał stałe tempo, to możemy dodać dwa punkty czasu o tej samej wartości i potem dopiero ustawić wyzerowany shake. A tutaj moja kreacja shake'a z T N T. Trzeba przyznać, że ten ruch trzy D kamery jest naprawdę imersyjny i nie był dotąd możliwy przy użyciu zwykłych programów do montażu, dlatego że nie mogliśmy się aż tak shake'owo obracać w świecie gry. Roll jest jeszcze prościejszy do zrobienia. Wybieramy jedynie wartość roll przy każdym punkcie ruchu kamery i to tyle. Koniecznie chcę Wam pokazać jeszcze to wykorzystanie shake'a, które totalnie pozwala nam odczuć prędkość pojazdów. Ten mod zmienia kompletnie odczuwanie filmów Minecraft. Czujesz tą prędkość? Udało mi się też zbagować moda. Tutaj zabrałem wodę z rzek. Miałem grubego mindfucka, próbując ogarnąć, co się stało. A tutaj zrobiło się... Sam nie wiem co. Mod jest we wczesnej fazie, także resecik gry czasem jest potrzebny. Trzeba wziąć to pod uwagę. Chociaż mimo resetu gry zapisuje się cały timeline naszych efektów, więc nie tracimy postępu, co jest genialne. Ludzie pokochali możliwość zmiany F O V-a i zaczęli tworzyć klipy z efektem profesjonalnie nazwanym Dolly Zoom. Musicie przyznać, że wygląda to super. Tutaj dodatkowy klip z Dolly Zoom oraz Shake.
Efekt ten tworzymy, zmieniając zoom w czasie oraz odpowiednio regulując kamerę tak, by głowa postaci znajdowała się w tym samym miejscu. Oczywiście slow motion również tutaj znajdziemy. Sprawa ze zwolnionym lub przyspieszonym tempem jest identyczna jak z shake'iem. Wybieramy odpowiednie wartości na osi czasu i voilà. Z łatwością też możemy stworzyć takie przeskoki. Zaryzykowałem dla was tutaj, widzowie, i postanowiłem nagrać coś na Hypixelu. Teoretycznie była szansa na bana, ale wyczytałem na forum, że replay mod jest dozwolony, więc uznałem, że safe. Mogło w sumie nie być safe, ale stestowane, bana nie dostałem. Możecie docenić moje ryzykanckie życie lajkiem. <laughs> Dzięki. Zamiast zwykłej kamery ustawiamy kamera orbit. Przy każdym punkcie ustawiamy nachylenie pionowe oraz poziome. Dzięki temu nasza kamera zachowuje się bardziej statycznie. Przyszła pora na moim zdaniem najbardziej ekscytujące elementy. W każdym momencie możemy zmieniać to, co wyświetla się na ekranie.
Widać, nie widać, trochę widać i nie widać, teraz widać.
Zaczynając od bloków, przez moby, graczy, niebo, name tagi. Możemy również edytować mgłę oraz czas gry, jeśli stwierdzimy, że tak nasz klip wygląda bardziej klimatycznie. Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak wiele czasu zaoszczędzą twórcy dzięki tym możliwościom. Nie nagrywać milion poprawek, nie grzebać w ustawieniach Minecraft, po prostu nagrać klip, a potem zmontować go we flashbacku. Genialne. Dodatkowo możemy też z łatwością stworzyć green screen z naszą postacią oraz, co ciekawsze, z całą mapą, usuwając samo niebo. To tworzy świetne możliwości, na pewno takie, na jakie jeszcze nie wpadłem i zaskoczymy się w przyszłości. Super funkcją dla twórców jest eksport audio wraz z naszym editem. Dzięki temu oszczędzamy sporo czasu w montażu. Możemy też edytować rozdzielczość przy eksporcie i od razu tworzyć film w formacie shorts lub innym, który nas interesuje. Aktualnie widzimy dostępną jedynie wersję jeden dwadzieścia jeden. Chłopaki odwalili kawał dobrej roboty, miejmy nadzieję, że w przyszłości będziemy mogli używać tego moda również na starszych wersjach. Twórcy na pewno za to się nie nudzą. Możemy obserwować liczne update'y podsumowane na Discordzie moda oraz na bieżąco śledzić rozwój moda na streamach jednego z deweloperów. Może zabrzmiałem jak hater replay moda. Podczas tego filmu wiele razy wspominam, że flashback jest lepszy od replay moda. Myślę, że technicznie jest, ale replay modowi trzeba oddać kompletny szacunek, bo pomaga twórcom robić lepsze filmy już od dziewięciu lat. Dodatkowo wspiera wiele wersji Minecraft i na pewno będzie wciąż bardzo często używanym narzędziem. Wielkie propsy dla jego twórców. Flashback mod zapowiada się fantastycznie. Niebawem pewnie zobaczymy więcej update'ów, które wniosą jeszcze więcej możliwości edycji naszych minecraftowych klipów. Jak wam podoba się ta modyfikacja, napiszcie w komentarzu. Na koniec bardzo dziękuję moim wspieraczom, których teraz widzicie na ekranie.